Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś gościem telewizji Kujawy jest pan poseł Łukasz Zbonikowski. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Panie pośle, szykuje się bardzo pracowity weekend. Z tego co wiem, w sobotę szykuje się manifestacja zorganizowana przez Prawo i Sprawiedliwość w kwestii uczciwych wyborów. Proszę mi powiedzieć, dlaczego nadal kwestia właśnie tych wyborów budzi tyle emocji i kontrowersji?
Myślę, że większość Polaków była świadkami, była zgorszona tym, co się wydarzyło przy wyborach samorządowych, a mianowicie niesamowitym chaosem i bałaganem przy liczeniu głosów. System, który był reklamowany przez Państwową Komisję Wyborczą, kompletnie padł i nie zdał egzaminu. 2 tygodnie po dniu wyborczym nie znano jeszcze wyników. Wszyscy sędziowie Państwowej Komisji Wyborczej podali się do dymisji. Anomalie, jakie wyszły z urn dosłownie i stanowią wynik wyborczy teraz głównie w sejmikach i powiatach, no, stawia pod wielkim znakiem zapytania. Ponadto 20 parę procent głosów nieważnych w skali kraju, a były powiaty, gdzie prawie 40% głosów nieważnych, naprawdę no przynajmniej ogromną lampkę kontrolną zapala i musi powiedzieć wszystkim odpowiedzialnym politykom za Polskę, że było coś nie tak, że system zawiódł, że prawo wyborcze zawiodło. Oczywiście na pewno i ludzie, i osoby, które to wykonywały, ale z całą pewnością, niezależnie jak do tego doszło, trzeba poprawić te wszystkie luki i te wszystkie elementy w kodeksie wyborczym, które pozwalały na tego typu nieścisłości, bałagan i tak dalej.
Co najważniejsze jest w tych poprawkach?
Ja chcę powiedzieć, tylko porównam. No, Polska jest niby demokratycznym krajem, 25 lat po zmianie ustroju świętowali niektórzy wielkie osiągnięcie wolności i demokracji, a tu się okazuje, że taka kompromitacja wyborcza. Obok kraj, który nazywany był oligarchistyczny, toczy wojnę, Ukraina, i w ciągu 2 dni potrafiło przeprowadzić wybory i policzyć głosy. No, trochę stawia nas to w bardzo złym świetle. I co chcemy zmienić? Ustawa jest dosyć obszerna. My jako Prawo i Sprawiedliwość już zgłosiliśmy w pierwszych dniach grudnia projekt ustawy zmieniający kodeks wyborczy. To zaraz na gorąco po zakończonych wyborach samorządowych.
Po wyborach.
Jest 72 poprawki do tej ustawy, z takich istotnych 27 zmian.
Ponieważ Platforma Obywatelska i PSL w pierwszym głosowaniu, w pierwszym czytaniu od razu wyrzuciła to do kosza, to jest dziwne, bo jeżeli sami byli zgorszeni taką sytuacją, nawet jeżeli uważają, że wszystko uczciwie się zdarzyło, no to prawo można poprawić. No powinno im na tym samym zależeć. Postanowiliśmy przez grudzień i styczeń zbierać podpisy, żeby zgłosić ten sam projekt jako inicjatywę obywatelską. I w ostatnich dniach teraz lutego przewodniczący klubu parlamentarnego w imieniu Komitetu Obywatelskiego złożył 120 tysięcy podpisów pod ustawą Uczciwe Wybory właśnie z tymi zmianami. I o co chodzi? Przede wszystkim chcemy wprowadzić tą przejrzystość i transparentność całego procesu liczenia. Chcemy zmian technicznych w lokalach wyborczych, słynne przezroczyste urny, jednakowe w całym kraju. Nie żeby tak było, że w niektórych gminach były to kartonowe, w niektórych były z dykty, w innych były nawet kosze na śmieci oplatane flagą. No naprawdę były i nie jest to unormowane w kraju. A powinno być tak jak...
No tym bardziej, że w naszym kraju te urny się często przydają, prawda?
Często się przydają. No rzeczywiście, mamy takie cykle, że właściwie co parę miesięcy mamy wybory i warto by w to zainwestować. To posłuży na wiele lat, takie solidne i jednakowe dla wszystkich, żeby było to jasne. Jeżeli przezroczyste, żebyśmy wiedzieli, co tam jest wrzucane, to z drugiej strony chcemy zainstalować, tak jak w wielu państwach, kopertę. To znaczy, żeby po prostu nie było możliwości podejrzenia, jak obywatel głosował. Chcemy też, żeby były monitorowane komisje obwodowe, dlatego że ten proces powinien być jawny, transparentny i nie powinno być tam żadnych zaburzeń. A nawet jak do nich doszło, to takie nagrywanie tego, co się dzieje w lokalach, pomogłoby rozstrzygać, co się dzieje. Oczywiście nie za kotarami, w tych miejscach wydzielonych, gdzie obywatel ma prawo konstytucyjnie tajnie skreślić czy swojego ulubieńca, czy wręcz wszystkich, jeżeli chce oddać głos nieważny, wykazać dezaprobatę do całej klasy politycznej. Ale chcemy też zmian w sposobie uprawnień niektórych członków. Chcemy dać więcej uprawnień mężom zaufania, czyli czynnikowi społecznemu, żeby mogli, oczywiście poza samym uczestniczeniem w protokole, ale żeby w żądaniach, w kompetencjach byli prawie zrównani z członkami komisji obwodowej, żeby mogli być zarówno podczas prac komisji, jak i podczas liczenia. Chcemy, wzorem też państw zachodnich, żeby nie tylko na najniższym szczeblu komisji obwodowej, ale również Państwowej Komisji Wyborczej, centralnie byli przedstawicieli wszystkich komitetów, którzy startują w wyborach, żeby krzyżowo kontrolowali się i nie dopuszczali do jakichś nieprawidłowości czy przymykania oko na to, co się dzieje już zbiorczo. No bo jeżeli na dole mogą być przedstawiciele tych komitetów dla kontroli, to czemu w najwyższym punkcie tego nie można zrobić? Chcemy też, bo byliśmy tego przeciwnikami i wiedzieliśmy, że to może zrodzić więcej problemów i patologii niż pożytku, znieść możliwość organizowania wyborów dwudniowych, gdzie urna musiała nocować gdzieś w gminach, że różnie to bywało. Chcemy znieść też możliwość głosowania korespondencyjnego, to znaczy, jak pokazały ostatnie wybory, Osoby, które miały wiedzę, gdzie kto jest obłożnie chory i właściwie niezainteresowany wyborami, umiał zdobyć od takiej osoby pełnomocnictwo i takim pakietem chodził do komisji obwodowej i głosował. Zazwyczaj taką wiedzę miały aktualne władze. No bo jeżeli gminy zajmują się pomocą społeczną, to mniej więcej znają te rodziny i te osoby, które nie są w stanie chodzić na wybory, nie są nawet zainteresowane, chociaż nikt im tego prawa nie zabrał i potem mogli zbierać taki pakiet głosów. Jeżeli wykorzystuje taką wiedzę aktualna władza w gminach, miastach i tak dalej, no to śmiem twierdzić, że nie robią tego na rzecz opozycji. Tylko zazwyczaj mogą zasugerować, że dobry wójt akurat przychodzi, troszczy się, żeby twoją kartkę zaniósł, no i w tym momencie może wypaczyć. A pamiętajmy, w wyborach samorządowych czasem i bardzo często nawet jeden głos decyduje, czy ktoś jest radnym na 4 lata, czy ktoś jest wójtem na 4 lata. Słynny przykład sprzed dwóch kadencji. Burmistrzem Świecia został człowiek jednym głosem więcej od konkurenta. I uznano to, nie przeliczono, ale bardzo wiele.
Ale wiele było przykładów nawet tutaj, prawda, nawet w naszym powiecie, że tam rzeczywiście minimalne ilości głosów.
I w naszym powiecie, a nawet we Włocławku, gdzie często radni dostawali o jeden głos więcej albo tą samą ilość głosów i wtedy kolejność na liście decydowało.
I we Włocławku.
Więc to ma ogromne znaczenie, czy ktoś taką kartkę zdobędzie dodatkowo, czy nie ma takiej możliwości. Za to chcemy rzeczywiście, żeby ułatwić ludziom głosowanie, w sensie, żeby bardzo jasno władza publiczna miała obowiązki informowania, jeżeli zmienia obwody głosowania. Bo czasem tak się wydarzy, że przez 20 lat w danej szkole, w danej remizie, w danym domu kultury było komisja obwodowa do głosowania, a z jakichś przyczyn zmieniły się okręgi i zmieniono. I bardzo często ludzie w tą
No i tak szkoły są zamykane, prawda, ludzie zmieniają.
niedzielę, kiedy idą z przyzwyczajenia na wybory, nagle, jak to się mówi przysłowie, całują klamkę i nie ma żadnej informacji. My chcemy ustawowo zrobić, żeby ta informacja była bardzo dokładnie wywieszona i społeczeństwo poinformowane, żeby nie zniechęciło ich takie wydarzenie, tylko żeby trafili tam, gdzie trzeba. A z drugiej strony chcemy zabrać właśnie wójtom, burmistrzom, prezydentom uprawnienia organizowania wyborów, no bo niestety zbyt mocno są zainteresowani wynikiem wyborów, a przekazać te ich uprawnienia na rzecz no, w sumie niezależnych sądowych komisarzy wyborczych. Dlaczego? Bo nawet okazuje się, że organizowanie listy wyborców przez wójta czy burmistrza no w ostatnich czasach jednak też może mieć wpływ na to, czy te parę głosów w okręgu, gdzie mu zależy na radnym, znajdzie się, czy nie. Dopisywanie do ostatniej chwili do listy wyborców przez wójta, burmistrza, prezydenta nie jest właściwe, uważamy. I lepiej niech to robi obiektywny, nieuczestniczący w wyścigu politycznym komisarz wyborczy. No więc tego typu sprawy. Oczywiście no, są też przepisy karne, jak jasne i przejrzyste kary dla osób, które w jakikolwiek sposób zakłócają proces wyborczy.
Mamy też przepis przejściowy, że po prostu po wejściu w życie tej ustawy skończyłaby się kadencja aktualnych członków Państwowej Komisji Wyborczej i ten proces zgodnie z nową ustawą, z tymi przedstawicielami klubów parlamentarnych by na nowo był powołany. No i myślę, że to wszystko pomogłoby, żeby atmosfera no takiego bałaganu, jaką mamy i niesmaku po zeszłorocznych wyborach, no, przynajmniej się rozwiała i mogli obywatele być bardziej spokojni.
No tak, ludzie muszą mieć przekonanie, że to wszystko jest przeprowadzane w sposób taki prawy i uczciwy, prawda?
Dokładnie. Bo pani zauważy, że sondaż Exit Poll wszędzie traktowany jako najbardziej wiarygodny. Dlaczego? To jest pytanie człowieka, który właśnie zagłosował i wyszedł przed swój obwód głosowania i sondażystom przedstawia swój wynik. Różniło się o kilkanaście procent. Więc no, takich pomyłek, takich wprowadzania w błąd sondażystów przez ludzi, którzy właśnie oddali i wrzucili kartkę do urny, no nigdzie na świecie się nie spotkało, a w Polsce nastąpiło. To też prawdopodobnie był wynik tych książeczek, że na pierwszej stronie partia, która miała szczęścia, tak, wyjątkowo było nieudane, partia, która trafiła, miała szczęście trafić na pierwszą stronę, dostała niespotykanie dużo głosów ważnych.
Wyjątkowo były nieudane tym razem te karty do głosowania.
Prawdopodobnie nieważne były dlatego, że jak ludzie odwrócili kartkę, zorientowali się, że dalej są partie, które bardziej im odpowiadają, to zaczęli dostawiać następne krzyżyki i się okazało, że mamy te 20 parę procent w skali kraju, czyli 1/4 obywateli oddała głosy nieważne. Nigdy przy żadnych wyborach takiej skali nie było. Tu też chcemy w naszych poprawkach zakazać tworzenia takich książeczek. Powinna być jednolita na wszystkie wybory jedna karta do głosowania, nawet jak ona będzie duża. Chodzi o to, żeby na jednej stronie były wszystkie ugrupowania, wszyscy kandydaci. Sytuacja w Polsce się stabilizuje. Tych kandydatów jest coraz bardziej przewidywalna liczba. Wszystko może się zmieścić i myślę, że to by było bardziej przejrzyste dla obywatela, nawet jeżeli to będzie duża płachta, żeby znaleźć tą osobę, którą naprawdę chce do tego zrobić. Dlatego my chcemy poprzez informowanie społeczeństwa no, zdobywać poparcie dla tej ustawy. Obywatele już poparli ją 120 tysiącami podpisów, ale opinia publiczna musi tym żyć, że nie ma demokracji w żadnym państwie, nie tylko w Polsce, jeżeli będziemy mieć wątpliwości co do aktu wyborczego. Mamy tylko raz na 4 lata możliwość wpływania na tą czy inną władzę i nie można dopuścić do sytuacji, że nie będziemy pewni, czy nasz głos był dobrze policzony, czy może unieważniony.
I stąd ta manifestacja sobotnia.
Stąd ta manifestacja. To nie chodzi o to, żeby przeciwko komuś, czy żeby coś zarzucać, ale walka o demokrację i o uczciwość i o transparentność, przejrzystość procesu wyborczego myślę, że powinna mieć poparcie całego społeczeństwa. Mało tego, to też jest sygnał do rządzących, którzy odrzucili w grudniu tą ustawę, Żeby wiedzieli, że obywatele chcą tego, że mamy poparcie społeczne i że nie powinno się w roku wyborczym lekceważyć głosu społecznego, który żąda, żeby głosowanie było uczciwe. No tylko tyle w demokracji.
Ma pan już bardzo duże doświadczenie w parlamencie, był pan świadkiem wprowadzania w życie wielu ustaw. Proszę mi powiedzieć, jak realnie ocenia pan szansę tej ustawy?
No rzeczywiście, ma pani rację, że doświadczenia nasze parlamentarne z rządzącą ekipą, Platformą i PSL-em są bardzo złe. Chodzi o potraktowanie nie tylko opozycyjnych inicjatyw, ale przede wszystkim obywatelskich. Obywatele nie tylko w tej sprawie składali inicjatywę ustawodawczą, czyli jak gdyby projekt swojej ustawy poparte nie tylko 100 tysiącami podpisów, ale często to były milion, 2 miliony podpisów. I Platforma podobno obywatelska potrafiła w pierwszym głosowaniu, bez zastanowienia się nad merytorycznym wsadem, bez skierowania do komisji, żeby pomyśleć, czy czasem obywatele nie mają racji. Platforma Obywatelska w pierwszym głosowaniu wyrzucała to do śmieci i kończyła cały proces. Czyli ludzie przez miesiące zbierali miliony podpisów, oni to wyrzucali. Boję się rzeczywiście, że również w tym momencie przy tej inicjatywie obywatelskiej Platforma i PSL zachowa się tak samo. Tym bardziej, że oni są bardzo zachwyceni, bo te anomalia dziwnym trafem były bardzo korzystne w sejmikach i powiatach dla PSL-u i Platformy. Ale, panie redaktor, opozycja ma tylko takie narzędzia. My nie możemy rezygnować z nich, nawet jeżeli wiemy, że rządzą Polską teraz osoby, które robią wszystko przeciwko obywatelom. To nawet jeżeli tyle razy to robili, nas nie zwalnia to z obowiązku, żeby próbować i pokazywać, że jest rozwiązanie, że jest możliwość, że obywatele tego chcą. Niech oni to na własne sumienie biorą, że znowu powiedzieli obywatelom nie. I niech obywatele w roku wyborczym ich rozliczą. Chyba że Platformie zależy na tym, żeby był taki bałagan i nieprzejrzystość w wyborach, że jak nawet ludzie będą chcieli im na jesieni podziękować, to dziwnym trafem wyjdzie coś innego z urny i znowu system patnie, a Platforma ogłosi, że jest wygrana. No chyba że o to chodzi. Ale obywatele muszą mieć tego świadomość i muszą czuć, kto jest po ich stronie, a kto przeciwko.
No właśnie, gdzie mogą zgłosić się, o której godzinie włocławianie, którzy chcą poprzeć wasz projekt?
A no to. No tak, nie powiedzieliśmy. Robimy to w najbliższą sobotę, 28 lutego o godzinie 11 na Placu Wolności. To będzie statyczna manifestacja, to nie jest jakaś tam ekspresywna. Chodzi bardziej o sam symbol, o to, że są obywatele zatroskani o to, co się działo i o to, co się może dziać przy wyborach, że są obywatele, którzy troszczą się, że bez uczciwych wyborów nie ma w ogóle mowy o demokracji, a w związku z tym nie ma najlepszego jak dotąd wymyślonego systemu w Polsce. No, możemy się czuć już zagrożeni, jeżeli dojdziemy do wniosku, że nie ma w Polsce demokracji. I chodzi o to, żeby pokazać, że jest nas trochę, że możemy podpisywać się pod tą ustawą. Można też zapoznać się z tą ustawą, no bo wiele osób czuje Że coś było nie tak, że chce zmian, ale nie ma tego projektu. Tam też możemy dostarczyć i ulotkę z naszymi punktami rozdać. Także serdecznie zapraszam na sobotę.
To sobota, <clears throat> natomiast w niedzielę kolejna wielka uroczystość. W czasach PRL-u byli nazywani reakcyjnym podziemiem. Obecnie za sprawą kilku publikacji nazywamy ich żołnierzami wyklętymi. Właśnie Prawo i Sprawiedliwość walczy o ich prawo do tego, żeby byli pamiętani. Proszę powiedzieć no, o tej niedzielnej uroczystości.
Tak, w niedzielę uroczystość patriotyczna, przywracająca pamięć i honor bohaterom polskim, którzy często są nazywani żołnierzami wyklętymi, dlatego że system PRL-u, jaki nastał po II wojnie światowej, <clears throat> postanowił ich wymazać, unicestwić i zresztą praktycznie fizycznie to zrobił. Ale czasem są nazywani niezłomnymi, dlatego że była to polska armia podziemna z różnych organizacji wojskowych, głównie z Armii Krajowej, którzy walczyli z okupantem hitlerowskim całą wojnę, a potem, gdy przyszły porządki jałtańskie, gdy Związek Radziecki robił w Polsce swoje porządki, był właściwie de facto drugim okupantem, nie złożyli broni, dalej walczyli z nowym najeźdźcą i często
Ostatnio, o ile pamiętam, zginął w 1963 roku.
aż do 63 ostatniego takiego żołnierza wyklętego, który nie złożył broni, chował się wielokrotnie, wyprowadzał w pole Służbę Bezpieczeństwa. No i rzeczywiście na zasadzie pewnej zdrady gdzieś w lesie go wytropiono i zabito. Tak niestety większość naszych bohaterów skończyło. <clears throat> Ale jest ta historia. Do końca PRL-u nie można było nawet o nich mówić. Zaczęto dopiero po 89. I rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, ten honor, tą pamięć tym ludziom zaczął przywracać Prawo i Sprawiedliwość i świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, który złożył projekt ustawy do polskiego Sejmu jeszcze za życia i nie dożył, kiedy my jako posłowie w roku 2011 uchwaliliśmy. 1 marca 2011 po raz pierwszy Dzień Żołnierzy Wyklętych w Polsce obchodzono. Cieszę się, że tutaj większość klubów to poparła, że to nie była tylko inicjatywa PiS-u i że coraz więcej miast, jak słyszę, obchodzi w różny sposób ten dzień. W tym roku będzie już czwarta rocznica. My też coraz lepiej w to wchodzimy. Będzie akurat 1 marca w niedzielę o godzinie 12 rozpoczną się bardzo uroczyste, okazałe te obchody. Dlaczego? Rozpocznie się mszą świętą w klasztorze na Placu Wolności, koncelebrowaną przez księdza biskupa. Po mszy z inicjatywy Solidarności Oświatowej we Włocławku będzie odsłonięta na murach klasztoru tablica upamiętniająca żołnierzom wyklętym. Również tu z terenu Włocławka i z Kujaw są osoby i mamy ich sylwetki, które chcemy zaprezentować, tych osób, które walczyły do końca o prawdziwie niepodległą Polskę.
Po odsłonięciu tablicy chcemy, aby corocznym elementem tych obchodów były marsze organizowane przez Prawo i Sprawiedliwość żołnierzy wyklętych. Właśnie od klasztoru przez Plac Wolności, Zielony Rynek, ulicę Jagiellońską, aż do pomnika Armii Krajowej przy Parku Łokietka, przy parafii Zbawiciela.
Pomnika, który też powstał dzięki wam, jakby nie patrzeć.
Tak, swego czasu tej opozycji solidarnościowej po zmianach ustroju, bo rzeczywiście najpierw w ogóle tą państwowość Armii Krajowej, to nadzwyczajne wydarzenie w skali światowej, tak rozbudowane państwo podziemne i armia podziemna, no żaden kraj się nie może poszczycić, a rzeczywiście w czasach PRL-u była niszczona, tak jak pani mówiła, zaplute karły, reakcje i od wszystkiego złego ich obnażano, natomiast rzeczywiście to było coś wspaniałego, co naród polski stworzył. Ten pomnik powstał i dlatego to była pewna kontynuacja, tajna kontynuacja w nowych warunkach Armii Krajowej, więc myślę, że to jest dobre miejsce, żebyśmy tam kończyli. Mało tego, oczywiście takiej uroczystości jak odsłonięcie pomników czy tablic nie można co roku robić, ale marsz chciałbym, żeby się wpisał na stałe w rodzaj obchodów tego dnia, tym bardziej, że no nic lepiej mi się nie kojarzy z wojskowością, z żołnierzami jak marsze. To jest takie wpisane w marsz i myślę,
Z orkiestrą.
że z jakąś oprawą muzyczną będą też harcerze, będą też strzelcy w mundurach, będą i mam nadzieję, zachęcam gorąco wszystkich obywateli Włocławka, okolic, żeby uczestniczyli w tym. To jest naprawdę taki mały akt obywatelski w dzień wolny od pracy. Myślę, że należy im się to. Oni oddawali życie i zdrowie, poświęcili całe, nawet rodziny, po to, żeby Polska mogła wrócić w grono państw wolnych, niepodległych, demokratycznych, to co teraz mamy, chociaż przez 50 lat z różnych przyczyn, też pewnie przez sytuację międzynarodową i ustalenia mocarstw, straciliśmy tą niepodległość, ale duch narodowy, patriotyzm, odniesienia do aktów bohaterskich mamy dzięki właśnie takim bohaterom. Ich wymazano z pamięci, a my musimy przynajmniej tyle zrobić, że będziemy o nich pamiętać. Także serdecznie zapraszam na 12 do klasztoru w niedzielę, najbliższą 1 marca i na 11 na Plac Wolności w sobotę, dzień wcześniej. Spożytkujmy z troską o Polskę patriotycznie ten weekend.
Nic dodać, nic ująć. Dziękuję bardzo za to spotkanie. Dziękuję serdecznie Państwu.
Bardzo dziękuję.
Przypomnę, pan poseł Łukasz Zbonikowski był Państwa i moim gościem. Do zobaczenia. Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia. Dziękuję serdecznie.